Nadszedł dzień dzisiejszy. 44 razy na to gówno. Oj, będzie męcząco, będzie fajnie. Rok temu Everest mnie pokonał. To by było na tyle dla mnie. W tym roku mam nadzieję, że ja pokonam go.
Cześć, jestem Maciek, zdobądź ze mną Mount Everest w centrum Warszawy.
Jest znacznie ładniej niż rok temu, więc będą jakieś widoki z góry. 25 minut do startu, idę zostawić rzeczy. No i kurde, zaraz zaczynamy zabawę. Dobra, szybka wizyta w toalecie. Idealnie, 2 minutki do startu. Hej. Cześć. Cześć, uważaj. Zaczynamy.
Siema, siema, powodzenia.
A.
Nie, dziękuję. Zbieraj siły na wieczór, nie?
Dobry.
O, fajnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Po raz pierwszy. Nie jest źle, co?
Sobie tam stanowiska duże.
Było to za chwilę.
I No. Teraz ważne, żeby na górze nie spędzać za dużo czasu. Minuta więcej na górze za każdym razem. To jest godzina więcej chodzenia. Tak są fajne, motywacyjne naklejki. Po którymś wejściu one już chyba bardziej irytują niż motywują, ale na razie działają. Trzecie wejście. Zrobię.
Jest rewelacja?
Świetnie. Lekko ciepło, ale okej.
Tak, jest ciepło.
Ostrów Wielkopolski pozdrawia.
Dobra. Mamy 10. wejście. Na razie w sumie nie robiłem żadnej przerwy, ale dobrze czuję. Trochę warzyw tylko podjadam. Po 11 może trochę przerwy. Będzie akurat 1/5. A dobra, dzięki. Chcesz warzywko?
Nie, nie.
Dobra.
Pierwsza dycha zrobiona. Fajne widoczki. Jest dobrze. Nie wiem, w ogóle jest nieporównanie lepiej niż było rok temu, jeżeli chodzi o kondycję. Na pewno to, co będzie problemem, to plecy. Staram się trzymać dobrą pozycję, jak wchodzę, myślę, że to może pomagać, ale ten dół pleców obrywa jakoś w tym wchodzeniu. Tak to co, bardzo, bardzo, bardzo się pocę, ale spoko, no, trzeba uzupełniać płyny i będzie git. Zaczynam 13 wejście, czyli potem będzie 1/4. To może być problem z tymi lędźwiami, tak jak rok temu. No nie wiem, może się porozciągam i to jakoś temu zaradzi.
Kurde, a ten już z kijem, żeby ludzi poganiać. Tak. Ty za wolno, ty szybciej.
14 zrobione, 25%, 3,5 godziny niecałe, 3,25. Bardzo dobre tempo. Może chwileczkę przerwy zrobię i coś zjem. 21 wejście, 5,5 godziny. Robimy powoli swoje. Udaje mi się utrzymać fajne tempo. Miałem tylko dwie takie przerwy dłuższe niż 10 minut. Myślę, że fajnie by było teraz tak do połowy, czyli do 27, 8 pocisnąć. Później może jakieś jedzenie bardziej konkretne, takie nie wiem, 20-30 minut przerwy, żeby trochę nabrać świeżości. Już mi się trochę zaczyna nudzić, więc najpierw puściłem sobie audiobooka, teraz słucham muzyki. I jak mi poleciał soundtrack z Mustanga z Dzikiej Doliny przed chwilą. Tyle nowej energii przyszło. 21 za nim. Jest dobrze.
W sumie za każdym razem trzeba te 3 piętra zejść. To nie jest taki nic. 25 wejść za mną. Zrobiłem sobie pierwszą dłuższą przerwę. Umyłem się. Zjadłem, tutaj jest jeden ciepły posiłek taki zagwarantowany. To teraz go wykorzystałem. Kończę. Może... Nie, ale chyba nawet nie będę się kładł na chwilę, bo się czuję naprawdę dobrze. Taki szybki prysznic to jest po prostu zbawienie. Przebrać się w świeże ciuchy. Miałem już takie mokre, przepocone spodnie i koszulkę. Jest naprawdę, naprawdę dobrze. Bez porównania do zeszłego roku. Teraz bym chciał tak znowu teraz ze 3 godziny tak pocisnąć bez przerw za bardzo. Albo 2,5, bo tam ma mnie ktoś odwiedzić. Fajnie by było polecieć komfortowo do 45, czyli 20 od teraz. I te 10 ostatnie myślę, że już będzie takie, no może się ciągnąć trochę, ale teraz jeszcze te 20 zrobić tak żwawo. I myślę, że to jest do zrobienia. Będę sobie puszczał dalej muzyczkę i będzie fajnie. Trochę się niestety nastrój zmienił od ostatniej wizyty przed kamerą. Zrobiłem sobie tę dłuższą przerwę po 25 wejściu. Teraz mam 31 za sobą. I te 6 było bardzo, bardzo powoli, bardzo opornie szło. Jakoś tak, nie wiem, opadłem z sił, aż mi głowa zaczęła boleć i teraz na tym 31 jak wszedłem na górę, to tak wiecie, musiałem przystanąć, bo no tak mi się w głowie aż kręciło. Więc no nie chciałem tak szybko robić przerwy, ale jednak trzeba reagować na to, jak tam się ciało czuje. No jest to wymagający event, no i tyle. Więc wyszła z tego bardzo długa przerwa. Zjadłem coś, położyłem się na chwilę. No i ogólnie czułem od jakiegoś czasu, że trochę mi się robią otarcia, no więc wziąłem też maść na otarcia, żeby posmarować. Okazało się, że nie najlepiej. Więc muszę chodzić w rozkroku. Forever young, I wanna be forever young. Forever, forever, forever young.
Dobra, 32 zrobione. Rodzinka na chwilę wpada, więc będzie przerwa, ale nie za długa. Bo mnie nie stać na długie przerwy. Yeah. 40 zrobione. Dobra, słuchajcie, lecimy z 45 wejściem. Trochę się nie odzywałem, trochę się działo. Ogólnie po tym, jak sobie moja rodzinka poszła, to przybyłem na 32. To uznałem też, że tak dobra, chcę do tych 40 i zrobię sobie przerwę i coś zjem. A tak na 39 z takim ziomkiem zacząłem iść. I mnie kurde, jakby tak fajnie się poprowadziliśmy, czy on mnie poprowadził przez 5 wejść i zrobiłem 43. Poszedłem na przerwę. I to było ekstra, bo jakby miałem w głowie, że po tej przerwie robię 12, a nie 15.
Nie przegapić.
A 12 to takie 2. Później dycha i można odliczać. No, jest teraz 45. Mam fatalne otarcia. Kurde, to są masażyści. Więc miałem zrobiony masaż czwórki szczególnie i łydki. I są naprawdę no jak nowe. Ale te otarcia są fatalne. I mnie łeb napierdala. To tak jakby mi się kręciło.
Dasz radę, Maciek.
Tutaj. Oczywiście. Ty też. A, Marcin Zając. To jest... Ile masz już na liczniku?
7, 2.
I po ile idziesz?
Nie mam pojęcia. Idę i ile dam radę.
Rozumiem.
I tak już jestem w ogóle zdziwiony, że...
No też. Co żeś kawał roboty odwalił, to nie mam pytań.
No ale mega dużo jem, bo tak to
Tak? No ja właśnie trochę zblokowany jestem.
bez tego to nie ma szans, a i tak chyba sporo się pali kalorii. Za tydzień jakoś biegniesz jakiś półmaraton?
Za dwa półmaraton. Jest czas, żeby dojść do siebie. No. Powiem wam, że szczerze, w tym momencie to już jadę. Bo moją główną motywacją jest to, żeby to zrobić, żeby nie musieć tu już nigdy wracać. Już powiedziałem mojemu rodzeństwu, że jeżeli powiem za rok, że chcę znowu, to nie. Żeby mnie jak najlepiej odwiedli od tej myśli, bo to kurwa.
Dobra, już 10. Tylko i aż. Kurde, z tą głową jest słabo, no i z żołądkiem też, ale ta głowa jest, kurczę, to musi być chyba od ciśnienia. Nie wiem, może też od wypłukania organizmu. A myślę, że to ciśnienie, bo jednak jak już wchodzę, to wchodzę w miarę szybko i wiecie, się wchodzi w miarę szybko i później te windy zapieprzają w dół, więc jest ciągłe ta zmiana ciśnienia i to naprawdę się słabo na głowie czuję, naprawdę. O Jezu, już chcę mieć to za sobą. Robię 47 wejście. Było słabo. Tak mi się w głowie kręciło przy tamtym poprzednim, że poszedłem się zdrzemnąć, bo po prostu się słaniałem już trochę. No i spałem ponad godzinę. Ogólnie dobrze mi to zrobiło. Naprawdę nogi spokojnie wyrobią te wejścia. Ale z tą głową jest bardzo średnio. Było bardzo słabo teraz. Zobaczymy, jak będzie po tym wejściu. Wchodzę bardzo powoli. No i tyle. I zobaczymy, jak z tą głową będzie. Tak kurde, niestety, że nie przewidzisz wszystkiego. No te otarcia, no to moja trochę wina, no trochę schrzaniłem. Tak znienacka mnie wzięły. Ale z tą głową nie wiem, czy to ciśnienie, czy to za mało jedzenia, za mało jakichś witamin. No więc tak. Zaczynam ostatnie 55. wejście. Boże, jak dobrze. A później prysznic, mycie zębów, spanie. No a poza tym event top. Jeżeli chodzi o organizację, atmosferę takich wspierających wolontariuszy, takich pozytywnych. Jest kurna 6 rano, oni tam każdego oklaskują na górze. Niezależnie od tego, ile ma wejść. Ze świecą szukać takich.
Także dzięki wielkie wolontariuszom, dzięki organizatorom. No i kurde, ten Mateusz taką mi robotę zrobił. Się tak zajął, no, jak ja spałem, wstałem, przyszedł, zrobił mi herbatę, dał jakiegoś kinderka po którymś wejściu, po którymś zejściu rosół. Także też no, top, top człowiek. Po 49 zjadłem swój rosół, zacząłem chodzić, ale wciąż nie miałem tej energii. Dojadłem rosołem właśnie od tego Mateusza. Trochę słodkości jeszcze tam podjadłem. Ale game changer to chyba po 50. wejściu dostałem właśnie od jednej pani wolontariuszki kabanosy. Słuchajcie, no nagle poczułem, że znowu mam siłę. Bo właśnie, ja fizycznie się super czuję, w sensie nogi, no to widać efekty pracy, siłowni i biegania. Naprawdę, gdybym ja o to jedzenie dbał, myślę, że już w paru godzin byłbym skończony.
Dajesz, dajesz, dajesz.
Ostatni!
Brawo!
Mamy to!
Odbijasz to, odbijaj!
Gratulacje!
Dobra robota!
Słuchajcie, super! Bez waszego wsparcia to by tego nie było.
Świetnie! Wow. Kolejny! Jeszcze
Boże.
Kurczę.
Dzięki, słuchaj, za wsparcie, naprawdę.
Stary, naprawdę.
Bo ja mokry jestem jak.
Nie przejmuj się, naprawdę super. Po prostu wiesz co?
Małeś te dwa razy?
No pyknął, stary. I mówiliśmy, dziewczyny mówią, słuchaj. <laughs> Maciej ma już tak oczy wpadnięte do środka. Już poszła nawet fama, słuchaj, na dole jak byliśmy. Wzięli dział medyczny, kazał mu zejść z trasy. Już słuchaj, ja mówię, nie, no niemożliwe, chłopak walczy do końca. I zobacz. 6. godzina i jesteś na Everestie. No.
Bonusowy, najpiękniejszy wschód słońca nad Warszawą, jaki widziałem.
Super. Ale pamiętaj, trzeba jeść, kurczę.
No, nie, ale w ogóle jak ja tak właśnie, jakbym ja słuchał swoich własnych porad, jakie daję ludziom, to o ile bym był lepszym biegaczem.
O właśnie, no właśnie. A widzisz, a sam siebie nie posłuchałeś.
No, Jezu, jak dobrze mieć to ze sobą.
Ale widzisz, jakie będziesz miał doświadczenie teraz? Na własnym organizmie przetestowałeś, że to nie jest teoria, tylko to jest po prostu życie, no.
No. Nie wiem, ale to kurde, przecież to nie jest mój pierwszy start, nie? Ja pierdzielę.
No coś się zadziało, no.
No, dobra, dzięki wielkie, naprawdę, kurde.
Ale ruszyłeś, jeszcze raz dzięki. To za rok się widzimy.
Nie, nie, nie.
Nie? Nie. <laughs> Czekaj do jutra. No tak, daj sobie parę dni.
Tak, miałem tak w pewnym momencie, że moją podstawową motywacją było takie, muszę to dzisiaj zrobić, żeby już tutaj nie musieć wracać.
Powiedziałeś, nigdy więcej. Bo żeby już nigdy nie wracać.
<laughs> Tak, tak. No.
Super.
Dzięki.
O.
Jeszcze raz gratulacje.
Dzięki wielkie jeszcze raz.
Super. Ale widać było, jak walczysz.
Naprawdę, taka radość.
No. Pić i odpoczywać.
Tak, spać.
No i spać, odpoczywać. Gratulacje.
Dzięki wielkie, dzięki. Dzięki, słuchajcie, za opiekę i za robienie atmosfery. Boże, jaka radość. Tak, kabanosik naprawdę i to wsparcie. Widzicie to słońce? Nie, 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 nie. Nie. O kurwa. Co za widok. Dzięki, moi drodzy.
Gratulacje.
Dziękuję bardzo.
I prezesowa daje.
I certyfikat.
I do zobaczenia za rok. Idź się wyspać. <laughs>
Nie. Absolutnie nie, ale dziękuję. Idę się wyspać. Wy też się wyśpijcie.
To jeszcze trochę.
Dzięki. Ja jeszcze trochę. Później się wyśpicie. Dzięki za dwa podcasty. Dobrego dnia, nocy. Co? Idę proszę.